Zapraszamy na flash najważniejszych wydarzeń dzisiejszego dnia. Resztę wiadomości z naszego regionu znajdziecie na naszej stronie w w w kropka silesia dwadzieścia cztery kropka p l. Jeżeli ten materiał będzie Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Trwają wakacje. Często podróżujemy samochodami, wyjeżdżamy w wymęczające trasy. Dlatego tak bardzo istotne jest to, aby zachować szczególną ostrożność i pamiętać o najważniejszym. Zapinajmy pasy bezpieczeństwa. Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Katowicach przypomina o tym, że należy zapinać pasy przed rozpoczęciem każdej podróży. Dotyczy to zarówno kierowcę, jak i także pasażerów. Nie chodzi tylko o uniknięcie mandatu, ale o bezpieczeństwo. Pamiętajmy o tym w trakcie wakacyjnych podróży. Materiał nakręcony wspólnie z Wojewódzkim Ośrodkiem Ruchu Drogowego w Katowicach znajdziecie Państwo na naszym kanale YouTube. Górnik Zabrze potwierdził oficjalnie, że stutrzydziestokrotny reprezentant Niemiec Lukas Podolski dołączy do klubu. Jadymy durś, krzyczy w krótkim filmiku Łukasz Podolski. Wszystko zaczęło się w poniedziałek rano, kiedy to włoski dziennikarz Fabrizio Romano poinformował, że Podolski ma kilka ofert, ale wybrał grę dla Górnika Zabrze. Wieczorem tego samego dnia na social mediach zarówno klubu, jak i Podolskiego pojawiły się tajemnicze filmiki, które wskazują na to, że stutrzydziestokrotny reprezentant Niemiec zagra w Zabrzu. Górnik Zabrze we wtorek o godzinie dziesiątej oficjalnie potwierdził, że Lukas Podolski dołącza do Górnika Zabrze. Mistrz świata ma trzydzieści sześć lat i najlepsze lata kariery za sobą. Jednak nadal potrafi grać bardzo dobrym poziomie. Eksperci zastanawiają się, na jakich warunkach Lukas Podolski miałby pracować dla Górnika Zabrze. Kilka dni temu pojawiła się informacja, że Podolski zostanie jurorem niemieckiej wersji programu Mam Talent. Będzie musiał pogodzić karierę piłkarską z karierą telewizyjną. Pod zamkiem Ogrodzieniec Zarząd Województwa Śląskiego Jakub Chełstowski, marszałek województwa śląskiego, Dariusz Starzycki, wicemarszałek województwa śląskiego oraz Beata Białowąs wspólnie z radnymi Sejmiku Śląskiego przekazali czeki dla gmin turystycznych z Jury Krakowsko-Częstochowskiej w ramach Śląskiego Pakietu dla Turystyki. Konsekwentnie wspieramy gminy turystyczne, które ucierpiały w związku z pandemią. Chcemy poczynić się do odbudowy branży. Województwo śląskie jest atrakcyjnym regionem dla turystów. Różnorodność form aktywności sprawia, że każdy znajdzie coś dla siebie. Góry, atrakcje wodne, tereny zielone, turystyka industrialna czy sakralna oraz piękna Jura Krakowsko-Częstochowska. Dziś dziewięć gmin z tego terenu otrzymuje pomoc łącznie w kwocie dwóch milionów złotych, powiedział marszałek Jakub Chełstowski. W szczególności wsparcie otrzymują gminy położone w Beskidzie Śląskim, Śląsku Cieszyńskim, Beskidzie Żywieckim oraz na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Więcej na ten temat na naszej stronie silesia dwadzieścia cztery kropka p l.